I o tym, co możemy zrobić, żeby pokazać światu, jak bardzo go kochamy i że nam na nim zależy. Dlatego Skipper, Teresa i ja, tak w ogóle to pierwszy występ Teresy na vlogu, podjęłyśmy wyzwanie, żeby znaleźć jak najwięcej sposobów, by dbać o naszą planetę.
Tak, ogólnie chodzi o mniejsze zużycie na co dzień i o to, by jak najwięcej rzeczy wykorzystać ponownie. Znajdźmy złoty środek, dzięki któremu pomożemy sobie i światu.
Można to ująć jeszcze inaczej. Żyjmy po prostu bardziej ekologicznie.
Tak, dlatego przedstawiamy wam proste sposoby do przetestowania w domu, które będą bardzo korzystne dla środowiska.
Dom marzeń, światła. Zredukuj zużycie prądu, dobrze?
Najwięcej prądu marnujemy w nocy, kiedy zostawiamy nasze sprzęty podłączone.
Tak, więc jeśli nie chcesz być energetycznym wampirem, jeśli nie chcesz wysysać energii, której nie potrzebujesz i kiedy nie używasz laptopa albo komórki, albo wszystkiego, co podłącza się do prądu.
Odłącz to!
Kiedy szczotkujesz zęby...
Zakręć wodę i odkręć dopiero jak skończysz.
Już? Już.
I już!
W kuchni można zastosować tyle ekosztuczek, że starczyłoby na odrębne ekologiczne wyzwanie.
Tak, my na przykład przez cały tydzień nie wyrzuciliśmy żadnego jedzenia.
Ja zawsze namawiam też do kompostowania, czyli gromadzenia resztek jedzenia i ponownego wykorzystania ich do nawożenia gleby. Poza tym dżdżownice to kochają. Szkoła? Jest lato!
Ale spędzamy tu bardzo dużo czasu.
I musimy tu dojeżdżać. Można jeździć razem, albo lepiej, iść pieszo lub przyjeżdżać rowerem.
A wiecie co jeszcze? Przecież jemy w szkole.
Dlatego dobrym pomysłem są butelki na wodę i pudełka wielokrotnego użytku.
Każdy z nas może dokonać tej zmiany. A co, gdyby namówić na coś całą społeczność? Cała klasa podpisała petycję, żeby stworzyć w szkole ogród. W ten sposób mogliśmy pomóc pszczołom i motylom. I wiecie co? Udało nam się!
Wow, brawo!
To doskonały przykład, że każdy z nas może coś zmienić. Naprawdę możemy więcej niż nam się wydaje. Dobrze, jeszcze coś dodam. Wiem, że ochrona naszej planety wydaje nam się ogromnie trudnym zadaniem, prawda? W sumie, co jedna osoba może zrobić, żeby coś zmienić na świecie?
Bardzo dużo! Właśnie podałyśmy całe mnóstwo przykładów i te maleńkie zmiany się ze sobą łączą. Może jeśli zobaczycie papierek na plaży, podniesiecie go.
Naprawdę możecie bardzo wiele zmienić. A razem mamy moc, żeby zrobić wszystko.